Witam serdecznie Państwa. Um, przepraszam za spóźnione czytanie. E, to znaczy ja obiecywałem, że będę nagrywać kolejne znaki e, właśnie w ten weekend, ale po prostu jest tyle pracy, że kochani nie nadążam. No więc um, takim króciutkim ekspresem będzie to na pewno skrócone czytanie w porównaniu z tymi wcześniejszymi sześcioma znakami, no ale trudno, tak czasami bywa. E, w związku z tym wybaczcie mi, a ja już przechodzę, moje drogie bliźnięta, do waszego czytania na ten miesiąc. Co prawda dużo nie zostało z tego miesiąca, ale zawsze jakieś wskazóweczki tutaj mo- możecie dodatkowo otrzymać. Więc tak, moi drodzy. E, moje drogie bliźniaki. Energia, e, energia na ten miesiąc. E, karty runiczne e, wyciągnąłem tutaj dla was. Pierwsza, e, to co jest takim e, wyzwaniu największym, jest e, związane z blokadami, e, jakimiś zatargami, brakiem równowagi w dawaniu i braniu. I tutaj to jest główne wyzwanie w zasadzie tego miesiąca. A więc ktoś może mieć poczucie na przykład jakiejś straty w związkach, może się tutaj nie za bardzo, że tak powiem, układać w tym miesiącu. Również może być takie poczucie, że za dużo wkładam energii w moją pracę, a nie otrzymuję nic w zamian w zasadzie. Często tutaj też wchodzą zazdrości, jakieś e, takie poczucie, że dlaczego ja, mnie to ciągle spotyka i tak dalej, i tak dalej. Czyli tego typu energię Gebo należałoby tutaj odwrócić.
O co w tym wszystkim chodzi? Ktoś tutaj może z was, bliźniąt, zadawać sobie pytanie, dlaczego to ciągle mnie spotyka, albo dlaczego ja, albo dlaczego to czy tamto. Odpowiedź w zasadzie jest, pokazuje runa pusta. Runa pusta mówi o tym, że w zasadzie tu nikt nie jest odpowiedzialny. Jest to jakby wyrok losu, czyli wyrok też twoich energii, które wysyłałeś do wszechświata, czy wysyłałeś do wszechświata i które manifestują się w ten sposób, a nie inny. Czyli czego nie rozumiesz w tej całej sytuacji? Być może brak poczucia wdzięczności za to, co już posiadasz, a chcesz czegoś więcej. Um, brak zrozumienia, że sam kreujesz rzeczywistość i to, co wysyłasz, to do ciebie wraca. Więc tutaj nad tym trzeba byłoby popracować. Um, generalnie pokazuje się, że e, próbujecie się równoważyć, natomiast w ogóle ten miesiąc będzie troszeczkę trudny, dlatego że mogą być takie skrajności, popadanie w skrajności w skrajność. Należy być wytrwałym rzeczywiście i e, przyjmować życie i e, zrozumieć tak zwane prawo przyczyny i skutku, czyli również prawo karmiczne, dlaczego pewne rzeczy mnie spotykają. Nie jest to na pewno wina e, wszechświata, nie jest to wina na pewno Boga. Karta pusta mówi, to ty sam stworzyłeś tą sytuację, to ty sam e, powinieneś ją rozwiązywać. Więc tak mniej więcej każdego bliźniaka może to dotyczyć czegoś innego, tak? Czyli może dla niektórych może to być praca, dla niektórych coś zupełnie jeszcze innego. No to przechodzimy do szybciutkiego już e, e, tutaj, e, moi drodzy, czytanka. Dla was ja już karty przełożyłem, więc pa, patrząc na to, co się u was dzieje, chcę tutaj e, zreferować. Więc zacznijmy o tym, przede wszystkim e, karta główna. Zmiany, zmiany, zmiany. Karta koła fortuny. Mówi o zmianach w waszym życiu e, i to takich jakichś poważnych. Być może kroi się tu zmiana z, e, związku, być może z, zmiana pracy, natomiast są nowe początki, mamy tutaj głupca i na to, w tym wszystkim oczywiście bardzo ważna jest równowaga. Mam wrażenie, że będziecie przechodziły z jednego związku być może i otwierały się na drugi w takim stopniu zrównoważonym. No bo na samym końcu pokazuje się karta kochanków w pozycji odwróconej, czyli um, chcę dojść, czyli chcesz, mój drogi bliźniaku, dojść gdzie? Chcesz dojść, nie chcesz kłótni, nie chcesz problemów. Um, znaczy, to by było najlepsze rozwiązanie. Nie kłócić się, nie tworzyć problemów, tylko po prostu podjąć decyzję, odważyć się i pójść za tą zmianą losową i życiową. To może być zmiana w związku, czyli zostawiam starego partnera, idę w nową stronę, nie kłócąc się i nie manifestując pewne rzeczy, albo po prostu pozostawienie starych, starej pracy. Tu na co masz zwrócić uwagę? Masz Masz tutaj zwrócić uwagę, moja droga, na twoje podejście do stabilności w życiu, do tego, co stwarzasz. No to, to ten wątek wcześniejszy już się pokazał, tak? Czyli co stwarzasz, co tworzysz, moja droga, mój drogi spod znaku bliźniąt. Czy tworzysz coś, co będzie pozytywne w konsekwencji, czy też e, niestety negatywne? No pozytywne jest to, że rzeczywiście ty ciągle dążysz do przodu, masz siłę przebicia i masz mnóstwo nowych pomysłów i um, tylko karty pokazują, przemyśl je jeszcze raz, jeżeli masz jakieś projekty, czy chcesz się przeprowadzać, wyjeżdżać, karty mówią, sprawdź to bardzo dobrze, dokładnie, tak, dokładnie masz to sprawdzić, tą okazję, tą możliwość, zanim w nią wejdziesz, tak, czyli coś takiego się tu pokazuje na, um, na właśnie kwiecień. Wybaczcie mi, ale nie jestem w stanie wszystkiego tutaj, miało być czytanie astrologiczne jeszcze tutaj dołączone, ale nie będzie niestety, ze względu na brak czasu, po prostu czasu. Więc przechodzę od razu do, zobaczymy sobie tutaj tylko aspekt, przejdziemy od razu do krzyża celtyckiego, omówimy parę i singli, no i na samym końcu jeszcze postaram się może zobaczyć, co was czeka, jeśli chodzi o pełnię, w zasadzie nów Księżyca, a równocześnie zaćmienie solarne w Baranie. Więc zobaczmy, co tutaj się będzie działo u was w tym miesiącu w ogóle. Więc zobaczymy. Karta główna, przewodnia tego miesiąca. No, ja widzę, że tutaj duża część z was jest zdecydowanie gotowa na zmiany. Te zmiany już do was zmierzają, wy wiecie o tym, że są one nieuniknione. Głównie tu też może chodzić o jakąś kobietę z trygonu ognia, to jest baran, lew, strzelec, ale może to też być zarówno mężczyzna. Chodzi o to, że stan, w którym obecnie się znajdujecie, i tu dwa razy ta karta się pokazała tej równowagi, mówi troszeczkę o takiej sytuacji, w której nie jesteście do końca zadowoleni tego, gdzie jesteście. Rzeczywiście, macie jakieś być może podejrzenie, nie ufacie, nie ufacie, być może jest to szefowa też, tak, w pracy, być, tak bym powiedział, albo nie wiem, partnerka czy partner. Pokazuje mi się dużo obiecywań, dużo oczekiwań, ale to się po prostu ciągle nie kończy i czas chyba wziąć w swoje, sprawy w swoje ręce. W, czyli w związkach, bym powiedział, w których na przykład czekaliście i zwlekaliście z czymś, I na przykład te związki, ja jeszcze tutaj zobaczę podstawę. I na przykład te związki opierały się na takiej zasadzie, że ktoś wam coś obiecywał, zwłaszcza jeżeli to jest trygon, ktoś z trygonu ognia. No rzeczywiście tu jest siódemka denarów znowu. Czyli coś e, nie wychodziło, tak? E, czy to w pracy, mm, szóstka buław, no tak, czyli ktoś wam obiecywał. Nie, niektórym obiecywane są, były podwyżki w pracy, e, lepsze stanowisko i tak dalej, ale tu nic im w zasadzie nie pokazuje, żeby to się wy- miało wydarzyć. Więc karty, mm, karty mówią jednoznacznie, wy będziecie decydować się na zmiany. E, I tak bym, tak bym to określił. Ja sobie zostawię te karty tu na, na tym, czyli chcecie, oczekujecie jakichś zmian. Co odchodzi do przyszłości w tym miesiącu? E, mm, siódemka, kochani, siódemka mieczy odchodzi do przeszłości, czyli już wam się, już po prostu nie wierzycie, nie ufacie. Um, możecie też, to co odchodzi do przyszłości, to być może część z was, bo to jest, jeszcze jest taka sprawa, tutaj się pokazuje. Jedni będą walczyć o swoje w tym starym miejscu pracy i tu się pokazuje, że wcześniej mogliście nie mieć zaufania i chcieliście po prostu odejść, zakończyć tą pracę. Natomiast teraz się zmienia ta sytuacja, ponieważ chcecie wziąć sprawy w swoje ręce. Więc to jest tak, jedni rzeczywiście być może odejdą, drudzy biorą sprawy w swoje ręce. No i teraz zobaczmy sobie, co przynosi ten miesiąc w ogóle energetycznie. No jednak podejmujecie jakieś działania. Jedni działania takie, że znajdują nową, inną pracę, drudzy, że szukają sobie kogoś innego do związku, a trzeci próbują wpływać na obecną sytuację w pracy tak, żeby ułożyć sobie to po, to po swojemu. Tym bardziej, że pokazuje mi się wasza energia, pokazuje mi się taka dosyć w energii ziemi. Duża część z was będzie chciała zmieniać pracę rzeczywiście albo wyrównywać energetykę w pracy. To samo w związkach, w relacjach. Będziecie podejmować, zagłębicie się bardzo mocno w sobie w tym miesiącu i będziecie zastanawiali się, jaką decyzję ostatecznie podjąć. Mam wrażenie, że wasi partnerzy również będą wycofywali się relacyjnie od was albo oddalali. I tak naprawdę pokazuje mi się, że tutaj już chyba nic nie ma do, do dodawania czy ratowania, tak bym to określił. No tak. No i tutaj jest tak, dwójka mieczy, czyli nie dogadacie się, każdy chce iść w swoją stronę. To, to sama jest sytuacja w pracy, czyli jeżeli mówimy tu o jakichś starszych pracownikach, um, z którymi wy mielibyście współpracować, to karty pokazują, że nie do końca się dogadujecie, właśnie w kwestiach biznesowych, finansowych. Nadzieje są takie, że, że jakoś wam się uda na przykład dojść do porozumienia, ale tu każdy rzeczywiście idzie w swoją stronę.
Czyli taka energia osób bardziej izolujących się od, od siebie. Ostatecznie pokazuje mi się, że podejmiecie bardzo zdrową, logiczną, realistyczną decyzję. Ta realistyczna decyzja będzie polegała na tym, że jednak ruszycie się w przód, czyli ruszycie swoje sprawy do przodu poprzez poszukanie nowej pracy, zmianę pracy, już takie decyzje ostateczne. Ci, którzy czekali na jakieś kredyty, umowy w tym miesiącu, karty pokazują, że samo nie przyjdzie, że będziecie musieli o to zawalczyć, czyli zadziałać. Nie czekać, aż ktoś przyjdzie z decyzją, tylko zadziałać, dodać nowe, nowe argumenty i wtedy to wychodzi. Natomiast w żadnym innym wypadku ci, którzy szukają pracy, to tylko w, w pracach, w których już macie bardzo duże doświadczenie, wręcz detaliczne bym powiedział. Pracowaliście gdzieś w jakiejś, nie wiem, dziale, czy gdzieś tam już latami załóżmy, i wtedy rzeczywiście mamy sytuację taką, że znajdujecie naprawdę solidną, fajną pracę za bardzo duże pieniądze. Ale to tylko dla takich, którzy rzeczywiście szukają i są fachowcami w jakiejś dziedzinie i mają bardzo duże doświadczenie. E, tak mi tu karty pokazują. To podsumujmy sobie. E, podsumujmy sobie to. Tak, e, w ogóle macie tu jeszcze, słuchajcie, dwie, dwie e, królowe, więc e, tu jeszcze dodatkowo jest informacja. E, dodatkowa informacja, kochani, to są e, uznanie lub oszczerstwo, czyli uznanie lub oszczerstwo w pracy, e, uważać na osoby jakieś tutaj w pracy, e, zwłaszcza na tą królową, e, królowę, królową, e, królową buław, czyli uważamy na znaki ognia, a wspieramy się znakami ziemskimi, czyli byk, panna, koziorożec. Podsumowanie. dziesięć, czy jeden, osiem, osiem, dwadzieścia dwa, trzynaście, czternaście, dwadzieścia jeden, jeszcze raz, słuchajcie, nie pomylił się. dziesięć, jeden, osiem, dwadzieścia jeden, osiem by było, osiemnaście i piętnaście i piętnaście. Z dziesiątka, karta koła fortuny. E, dla wielu z Was jest to wskazanie, zawalcz o swój los, e, albo nie poddawaj się swoim losowo, losowi, tylko, mm, tylko zawalcz i spróbuj przy-, zmienić e, tą całą sytuację, przełożyć na swój pozytyw, albo dla siebie na pozytyw. Czyli tak to mniej więcej tu karty pokazały. Teraz przejdziemy, moi drodzy, do, do tego mniej więcej, co, czego wy nie, czego wy nie wiecie.
Co zmierza w waszą stronę. Co, co ukrywacie przed sobą, co ukrywacie przed innymi. I zagrożenia. Niespodzianka pozytywna i niespodzianka negatywna na ten miesiąc. No i jeszcze, i oczywiście będą pary za chwilkę jeszcze, więc tutaj tak, zobaczymy sobie. Więc tak, czego wy nie wiecie, to jest dziewiątka denarów. Nie wiecie, nie wiecie sytuacji takiej, że tak naprawdę, że gdybyście zawalczyli o swoje, albo um, być może nie wiecie też, ile jesteście warci, ile, co też um, niektórzy mogą mieć zaburzone swoje poczucie wartości ze względu na opinię innych ludzi, ale to jest, to jest błędna, błędna opinia, czyli karty pokazują: przebudź się, obudź się, poznaj swoją wartość. To jest to, czego wy nie wiecie, to musicie tutaj nad tym popracować. To jest, to jest pierwsza karta. Druga karta to jest, co do was zmierza. Do, zmierza do was, moi drodzy, ósemka buław, czyli jakieś nowe wiadomości, nowe możliwości. Te nowe możliwości są naprawdę warte uwagi. To mogą być jakieś rozmowy, obietnice, nowe jakieś rzeczy, do których wasze serce się gdzieś tam gnie do przodu. To może być, czyli zastanówcie się, czyli na pewno jakaś informacja, też karty pokazują, że co do was zmierza, to, żebyście zaczęli robić to, co kochacie w rzeczywistości. Co ukrywacie przed sobą? Przed sobą ukrywacie, moi drodzy, mm, króla kielichów w pozycji odwróconej. Ukrywacie przed sobą, część może ukrywać przed sobą ukrytą relację z królową lub królem kielichów lub królową buław, czyli znaki ognia albo znaki wodne. Jest tu jakiś gorący, płomienny romans. Ktoś nie chce na przykład, ukrywa romans i nie chce, to ukrywa przed sobą, nie chce, nie chce tego pokazywać na zewnątrz, ale również um, ukrywa przed sobą, że będzie musieć w końcu podjąć jakąś tutaj decyzję, tak? No bo jednak tak, e, zwłaszcza jeżeli jest się w związku małżeńskim, trzeba będzie podjąć jakąś tu decyzję. E, no bo tu jest ewidentnie kochanek, kochanka, tak? Natomiast jeśli chodzi o, co, co też może nie widzieć niektóre kobiety, to się tyczy do niektórych kobiet, że niektórzy, niektóre kobiety mogą nie zauważać albo nie chcieć zauważać, że mąż je zdradza, tak? Dobrze, no to teraz następna karta.
To jest karta e, tego, wy, co wy ukrywacie przed światem. No i przed światem ukrywacie kochanków i królową mieczy, słuchajcie. Przed światem ukrywacie, słuchajcie, i przed teściową zwłaszcza chyba. Albo przez, przed partnerką zołzą, czy matką zołzą e, ukrywacie nową miłość. E, jedni po prostu kryją się z tą miłością, e, drudzy mają rzeczywiście kochanki czy kocha, kochanków, natomiast e, ukrywacie przed światem to, że e, po prostu ma to miejsce. Natomiast e, być może ze względu na to, że nie chcecie na przykład poranić swoich dzieci, jeżeli jesteście obecnie w jakichś związkach, małżeństwach, o tym świadczy też Królowa Mieczy, e, boicie się po prostu um, konsekwencji, albo wy jako dziecko tej Królowej Mieczy możecie się bać konsekwencji wyjawienia um, waszej relacji, tak? Dobrze, bliźnięta, zagrożenia. W zagrożeniach macie piątkę, e, piątkę. Mhm. E, To jest piątka kielichów, wbrew pozorom. Co prawda nie widać, żeby to była piątka kielichów, tak dla niektórych, ale na co uważać? Uważać, ponieważ możecie bardzo dużo stracić w tym miesiącu, nie, nie postępując zgodnie z moralami, zgodnie z tym, co powinniście zrobić. Um, I to oznacza, że również los może, zagrożeniem jest to, że możecie, że los zadecyduje o tym, że pewne sprawy wyjdą na światło dzienne. Um, I niestety trzeba, i tu, to, tutaj są straty, czyli trzeba będzie podjąć decyzję, niezależnie od tego, czy te straty chcecie w zasadzie podjąć, czy też nie. To może dotyczyć starych relacji, ale też może dotyczyć um, tych właśnie, wiecie o co chodzi, um, związków ukrytych, ale też, e, zwłaszcza jeżeli ktoś jest żonaty czy e, mężaty, mężata, przepraszam, więc e, tu zdecydowanie mogą, tu, tu się pokazują straty, tak, przy tym, że to może wyjść i tutaj są straty. E, teraz tak. Pozytywna niespodzianka, szóstka denarów. Szóstka denarów mówi o tym, że być może jeżeli w pracy, jeżeli tutaj w życiu prywatnym nie wychodzi, to przynajmniej wychodzi w życiu zawodowym i tutaj rzeczywiście jest, jest równowaga, harmonia i tak dalej. To jest pozytywna niespodzianka, czyli tu jeśli, może jeżeli tutaj się dzieje coś w życiu uczuciowym nie tak, to z kolei tu pokazuje się, że ktoś docenia waszą pracę i wasz wkład i to raczej chodzi, do, dotyczy to waszej pracy i umiejętności. Negatywna niespodzianka. Sąd. Kochani, jeżeli przeczuwacie albo macie jakieś przeczucia odnośnie spraw urzędowych, sądowych, um, odnośnie tego, że wasz eksmałżonka będzie się chcieć zemścić e, ściągnąć jakieś dodatkowe pieniądze, to na pewno macie tutaj rację. I tu nie będę w zasadzie dodawać nic więcej. Negatywna niespodzianka jest taka, że niestety, ale tutaj sprawiedliwości stanie się zadość, w zależności od tego, która strona zawiniła w tym małżeństwie, w tym związku. Coś tak ściągnąłem chyba bliźniaki mające problemy w związkach. Niestety. Kochani, to tyle. No a zobaczmy te związki w takim razie, skoro e, to czytanie już zrobiliśmy praktycznie. E, Zobaczymy sobie tylko te związki, później tylko na zaćmienie. Zobaczymy. Te w związkach bliźniaki, te szukające. Obydwoje z was pragniecie, znaczy obydwie grupy, czyli zarówno ci, którzy szukają, są w związku, a zarówno ci, którzy są singlami, singielkami. To pokazuje mi się buławy, czyli obydwo, obydwie grupy chcą zmian. Pierwsza grupa, która jest w związkach, przede wszystkim chce zmian, dlatego że już ma dosyć um, tak naprawdę te toksyczności relacji, toksyczności związku. Mogą dochodzić tu też takie jakieś rzeczy typu um, przejrzenie na oczy albo um, zobaczenie, że e, siedzenie w tym związku to jest tylko iluzja i w zasadzie tutaj tylko są maski nakładane. Nic z tego nie wynika, więc czas e, być może szukać e, i znaleźć prawdziwą miłość, na którą chcecie, e, na którą uważacie, że zasługujecie i to, to chyba dobrze. E, Natomiast druga grupa, słuchajcie, e, druga grupa ma tutaj asa buław. As buław, czyli jest tutaj ochota na poznanie kogoś nowego również, czyli na nowe początki. Zobaczmy, jak to karty wyjaśniające będą tłumacza, tłumaczyły. Okay. No zdecydowanie. To jest ochota na nowe związki, nowe relacje. Jesteście gotowi na poznanie kogoś nowego. No to zobaczmy, co... Na pewno możecie liczyć w tym miesiącu na flirty, poznanie kogoś, umówienie się na randkę, ale to dopiero początki. Jakby to, to nie pokazuje mi się, że z tego coś jeszcze wynika. Ale zaproszenie na kawę może się pojawić w tym miesiącu, albo wy zaproponujecie komuś i to gdzieś tutaj ten flirt może się rozpocząć. Czyli coś takiego mi się tutaj pokazało na, na ten miesiąc. Dobrze, moje drogie bliźniaki, ja wam życzę wszystkiego dobrego na ten miesiąc. Niech wam się wiedzie. Natomiast ja będę przechodzić, kochani, do waszej ostatniej tutaj części, czyli do czego? Do przekazu z kart afirmacyjnych i przekaz, jaki tutaj macie dla was.
To jest: jestem majętny, majętna, a przez moje życie przepływa wartki strumień wszelkiej pomyślności. I to tyle, jeśli chodzi o wasze czytanie. Wybaczcie mi, że takie krótkie, no ale musiałem, muszę zdążyć z tymi sześcioma znakami, bo e, później będzie maj, tak? Czyli czytanie dla e, kolejnych znaków. Więc ja wam serdecznie dziękuję. Dziękuję za wysłuchanie i spotykamy się na kolejnych czytaniach, e, czytaniach miesięcznych na maj, e, na przyszły rok. Wszystkiego dobrego.